Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Witam na pomeczowej konferencji prasowej Anwil Włocławek, PGE Spójnia Stargard 110-84. Pierwsza część konferencji zarezerwowana dla przedstawicieli gości, trener pan Jacek Winnicki, zawodnik Raymond Cowels. Zaczynamy od trenera. Trenerze, poproszę o komentarz.
Gratulacje dla zespołu z Włocławka. Wygrali ten mecz zasłużenie. My walczyliśmy, wynik nie odzwierciedla przebiegu tego spotkania, ponieważ końcówka już niestety zostaliśmy złamani, już nie było dla nas możliwości wygrania, stąd też i pewne rotacje w składzie, żeby zawodnicy czołowi nie musieli grać wielu minut ze względu na to, że mamy krótką rotację. No niestety, mimo tego, że nie mogę powiedzieć, że zagraliśmy bardzo słabo, bo my nie zagraliśmy bardzo słabo, niemniej jednak to nie wystarczy, za mało było determinacji z naszej strony i to nie wystarczy na taki zespół, który jest mistrzem Polski, który gra w europejskich pucharach. I to, co było dla nas, to co istotne w tym meczu, nie było takiego momentu, żebyśmy troszeczkę jakby wypchnęli zespół z Włocławka z tej strefy komfortu. Oni grali na pełnym luzie, może z wyjątkiem tej sytuacji, kiedy zeszliśmy na 4 punkty w drugiej połowie, ale to jest po prostu za mało. Nie może być takich sytuacji, jak była pod koniec, może nie pod koniec, ale tam w końcówce pierwszej, w końcówce drugiej kwarty, kiedy po prostu bez walki oddaliśmy pole, ta przewaga skoczyła do 19 punktów, potem mozolnie zeszliśmy na troszeczkę mniej i to się później odbiło na drugiej połowie. Także dla nas to jest dobra, cenna lekcja, że pomimo, że mamy ostatnio dobry bilans, bo teraz mamy 6 spotkań, wygraliśmy z ostatnich 6 wygraliśmy 4, a to jest dla nas dobra lekcja, że my musimy być gotowi mentalnie w każdym spotkaniu, bo nie jesteśmy aż tak dobrzy, żeby po prostu wyjść i zagrać. Musi być determinacja, musi być walka. Jeszcze raz gratuluję zespołowi z Włocławka, gratuluję moim zawodnikom tego, że walczyli. Niemniej jednak musimy z tego meczu wyciągnąć wnioski.
Tyle trener Jacek Winnicki. Dziękujemy trenerze. Raymond, your comment on the game, please.
Włocławek Anwil is a good team, Champions League team, champions of the league last year. So you know you have to come in for 40 minutes and play. We did a good job at the beginning of the game. I thought we were ready. Defensively, I think we had a little bit of mess ups in the second half that we can clean up. But altogether, I like the way our team is going, and you got to tip your hats to Anwil. They came in and they did what they're supposed to do, and we have a lot to learn. And I think we're going to be a lot tougher for the rest of the season because of it.
Włocławek jest bardzo dobrym zespołem, grają w Lidze Mistrzów, grali w Lidze Mistrzów w zeszłym sezonie. Przeciwko takiemu zespołowi musisz wyjść i grać przez 40 minut bardzo skutecznie, bardzo twardo. Na początku spotkania staraliśmy się grać twardo, trzymaliśmy ten dystans do Anwilu niewielki. W drugiej części spotkania byliśmy bardzo blisko, zagraliśmy kilka bardzo udanych akcji w obronie, dzięki czemu ten dystans był bardzo, bardzo niewielki. Ostatecznie jednak Anwil zrobił to, co do niego należało i wygrał to spotkanie. Natomiast to jest lekcja dla zawodników Spójni Stargard, PGE Spójni Stargard, dzięki której będą mogli wyciągnąć wnioski, dzięki której będą lepsi w przyszłości. Czy mamy pytania do trenera lub zawodnika? Proszę.
Panie trenerze, jaki pana odczucie był kluczowy element, który decydował o tym, że wynik się skończył taki, a nie inaczej? Że Spójnia przegrała.
Znaczy, no to już generalnie wszystko tu powiedziałem, że przede wszystkim punkty z szybkiego ataku, 26 punktów, okej, 9 zbiórek w obronie i tylko 5 punktów drugiej szansy, może to nie było decydujące, ale w pierwszej połowie 10 strat, czyli to jest takie, natomiast wynik, no po prostu no tak się potoczył ten mecz, ze względu na to, że na krótką rotację musiałem z boiska ściągnąć podstawowych graczy, bo nie było już takiej sensu, było 3 minuty do końca, czy 4, przegrywaliśmy 20 punktami. Widać było, że ten mecz się już on nie da się odwrócić, dopóki była szansa. Graliśmy w najsilniejszym składzie i tutaj, jak się zobaczy na wynik, to w 35 minucie zespół z Włocławka prowadził 11 punktami, było 84-73. Także tutaj w tym momencie nastąpiło dwie minuty, takie czy tam półtorej minuty, kiedy zespół z Włocławka odskoczył na kolejne 7-8 punktów, zrobiło się prawie 20 punktów. I tak jak mówię, no to muszę też myśleć o zdrowiu swoich zawodników.
Tyle trener Jacek Winnicki. Czy mamy jeszcze?
Panie trenerze, czy zabrakło właśnie sił przez tą krótką rotację? I drugie pytanie odnośnie Tomka Śniega, jak długa jego przerwa będzie? Już coś wiadomo?
Mam nadzieję, że zacznę od drugiego pytania. Mam nadzieję, że Tomek wróci w poniedziałek do treningu. Natomiast Być może, znaczy na pewno ten mecz nas dużo sił kosztował, ale jakby nie brak, nie utrata sił, bo tak jak powiedziałem, to pierwsza połowa, pierwsza, druga kwarta była bardzo ważna dla nas, która ustawiła to spotkanie i licząc to te 15 minut drugiej połowy, to my byliśmy na plusie kilka punktów, jeżeli chodzi o wynik drugiej połowy. Także to kwestia tej pierwszej połowy, w którym zespół po pierwsze rzucił, tak jak mówię, 28 punktów w pierwszej kwarcie, 26 punktów w drugiej kwarcie. To tak jak mówię, to 36 nie odzwierciedla, ponieważ w 35 minucie mieli tych punktów o 26 mniej, czyli mieli 10 punktów wrzucone w pierwszych 5 minutach czwartej kwarty. No to tak jak mówię, to co powiedziałem wcześniej, to jest taki przeciwnik, że jeżeli my mamy podjąć rękawice, to my musimy zagrać z pełną determinacją i potrzebujemy wszystkich zawodników na 100% gotowych mentalnie, nie tylko fizycznie, ale mentalnie. A tutaj no, nie było to wystarczające. Ale tak jak powiedziałem, gratuluję, że walczyliśmy, staraliśmy się i to jest dobra lekcja dla nas.
Trener Jacek Winnicki szczegółowo na każde pytanie. Czy jeszcze jakieś pytanie się znajdzie? Witam na drugiej części konferencji prasowej. Mecz Anwil Włocławek, PGE Spójnia Stargard. Powtórzę wynik 110-84. Przedstawiciele zespołu gospodarzy, trener Igor Milicić i najlepszy strzelec tego spotkania Jakub Karolak. Zaczynamy od trenera. Poproszę o komentarz.
Definitywnie powtarzają nam się błędy, które robiliśmy w ostatnich spotkaniach z naszego przedmeczowego scoutingu. Chociaż nie mamy czasu, żeby to trenować, musimy przez wideo i przez analizę wiedzieć, co chcemy i kogo chcemy zatrzymać. Niedopuszczalne, że wchodzimy w mecz, a nam ich najlepszy strzelec zdobywa 11 punktów bez naszego faulu. To są rzeczy, które się nie mogą powtórzyć. Bardzo się cieszę, że zespół zagrał z intensywnością, dużo większą niż mieliśmy to w ostatnim meczu Belgii. I musimy być świadomi, że tylko z taką intensywnością możemy zrobić coś. Jeżeli gramy na pół gwizdka, nie jesteśmy dobrym zespołem. Jeżeli gramy na maksa, wtedy możemy być dobrym zespołem. W tym momencie główna nasza uwaga jest skupiona na mecz we wtorek. Musimy się zregenerować, zawodnicy muszą Dać siebie wszystko, żeby ich ciała w tym meczu były na topie i żeby dali wszystko siebie, żebyśmy spróbowali odwrócić to, co nas, gdzie jesteśmy w Lidze Mistrzów.
Tyle trener Igor Milicić. Jakub Karolak, 25 punktów, najlepsze spotkanie w sezonie. Kuba, poproszę o twój komentarz.
Tak jak trener powiedział, nie mieliśmy zbyt dużo czasu, żeby przygotować się do tego meczu, ale uważam, że poza tym startem, kiedy Cowels zaczął nam strzelać dużo trójek, w drugiej połowie go potrafiliśmy bardzo dobrze zatrzymać. We wtorek mamy bardzo ważny mecz z tureckim zespołem w Lidze Mistrzów i musimy podejść do niego bardzo skoncentrowani, z wysoką energią i bić się do samego końca. Dzięki.
Tyle Jakub Karolak. Czy mamy pytania do trenera? Proszę bardzo.
Panie trenerze, czy we wtorek zagra Roland Freimanis?
Robimy wszystko, nasz sztab medyczny robi wszystko, żeby on zagrał w wtorek. Zobaczymy, jak to będzie.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania do trenera lub zawodnika?
Panie trenerze, czy taki zawodnik jak Raymond Cowels poradziłby sobie w jakimś czołowym zespole Energa Basket Ligi?
Dziękuję bardzo. A tak?
Na pewno jesteśmy pod wrażeniem, jak on rzuca, a nawet jak zawodnik obrońca jest blisko niemu. Ostatnio ma rewelacyjną formę, widać, że trener Jacek Winnicki ma sposób na niego. Cieszę się, że w drugiej połowie go zatrzymaliśmy chyba na 4 punkty, ale i tak uzbierał 20 punktów, gdzie był naszym targetem, że tak powiem, że był naszym zawodnikiem, którego chcemy zatrzymać. Nie do końca nam się to udało w pierwszej połowie.
Tyle odpowiedzi i komentarzy ze strony trenera. Czy jeszcze jakieś pytanie się znajdzie? Pytań brak. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia we wtorek.